No cześć, dzisiaj Aquael Fan jeden plus. Taki mały filterek cztery przecinek siedem wata. Będzie się, można powiedzieć, walczył, konkurował z jego pradziadkiem Aquashootem trzywatowym, takim maleństwem. No, chciałem sprawdzić, który z nich jest właśnie lepszy. No i jak sami widzicie, na pierwszy ogień poszedł AquaShoot. Bardzo fajny filterek. Jak sami możecie zobaczyć. No, ku mojemu zdziwieniu całkiem fajnie pompował wodę z wiadra obok. Do przepompowania oba filtry mają dziesięć litrów, więc uczciwie. Mają również ten sam wąż. No tutaj już jedną trzecią w dwadzieścia pięć sekund przewinął, więc całkiem, całkiem. No jestem naprawdę zaskoczony tym małym filterkiem. Można powiedzieć, że całkiem fajne ma te swoje parametry. Co ciekawe, sam wężyk nie pasowałby na końcówkę ani fana, ani AquaShoota, więc wykorzystałem rurkę z deszczownicy do fana i to posłużyło mi właśnie za łącznik i do jednego, i do drugiego modelu. Bardzo fajnie, że spasowało do obu filtrów. Jeżeli chodzi o sam wężyk, to ma ponad metr długości, to tutaj też się liczy. Podam Wam dokładną długość w opisie, jak coś. No jak sami widzicie, mały pra, pra dziadek naszego fana jeden plus. No, całkiem sobie nieźle radzi. Jeżeli chodzi o te kreski, które tutaj dodatkowo widzicie, to są kreski właśnie do spuszczania wody z akwarium. Sobie poznaczyłem pewne punkty, więc no to nie patrzcie. Tutaj ważna jest właśnie linia przerywana. Jeżeli chodzi o ten konkurs, no jestem tutaj mile zaskoczony, bo czas leci sobie spokojnie, a filterek całkiem, całkiem sobie radzi. Nie sądziłem, że w takim krótkim czasie właśnie tyle wody zdąży przepompować z jednego wiadra do drugiego. No naprawdę Duży plus, a największy za to, że filtr, który już ma no dwadzieścia pięć trzydzieści lat, sobie daje radę. No i właśnie tutaj końcówka. No i zaraz zobaczymy. Tutaj lekko krzywo stało, dla wyrównania sobie tak poprowadzimy, żeby zakryło mi te kreski. I proszę Państwa, ile mamy? I niespodzianka, dwie minuty czterdzieści siedem, dwie minuty czterdzieści siedem siedemdziesiąt dziewięć. No jak dla mnie bardzo fajny czas, rewelacyjny. Naprawdę się postarał ten filtr. Jestem naprawdę super zadowolony. No teraz pora na filtr numer dwa, czyli Fana jeden plus. Zobaczymy, jak on się spisze. Długość wężyka jest ta sama. Oba filtry leżały sobie na dnie drugiego wiaderka. Tutaj stoper załączony. W tym samym momencie jak tylko woda zaczęła wyciekać. No i tutaj też najpierw myślałem, że tutaj woda leci dużo, dużo szybciej, ale po chwili, no to wina też była wężyka, że leżał w ten sposób, tak zagięty, ale po chwili okazało się, że no bardzo szybko pompuje wodę. A byłem zaskoczony też tym, że no czasowo podobnie ciągnął jak poprzedni. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to pójdzie temu. Robię ten test ze względu na to, że stwierdziłem, że jak podmieniam wodę, to właśnie w wiadrze ustawiam sobie wiadro obok akwariumu i przelewam jakimś naczyniem. Mam taką miarkę, jak w kuchni się stosuje do mąki, do mleka, czymś takim leję. A że człowiek leniwy to zawsze sobie coś chce wymyślić, to stwierdziłem, że czemu nie wykorzystać właśnie któregoś z tych dwóch filterków do przepompowania wody. No i prawdopodobnie wykorzystam jeden z tych dwóch. Będzie raczej AquaShoot, bo jest mniejszy. Naprawdę. Gabarytowo jest dużo zgrabniejszy od Fana Plus.
Połowa mniejsza konstrukcja. No wziąłem to też pod uwagę. Tamten jest mniejszy, ale ma też mniejszą gąbkę, jeżeli chodzi o filtrowanie. No tutaj jest dłuższa gąbka, większy korpus, jeżeli chodzi o silnik i o wirnik, więc no obie konstrukcje idą łeb w łeb jak do tej pory. No jestem mile zaskoczony, że taki właśnie staruszek mający dwadzieścia pięć trzydzieści lat sobie daje spokojnie radę i walczy jak równy z równym właśnie z naszym fanem z Aquaela. No w końcu obie firmy, to teraz jedna firma Aquael, więc to co najlepsze z Aquashoota trafiło pewnie do filterków Aquael dwa czterdzieści dziewięć, dwa pięćdziesiąt. No to tutaj widzimy, że dużo lepiej właśnie wypadł mały staruszek. O, trzy minuty i czterdzieści sześć setnych. No. No to mamy tutaj zwycięzcę. Mile zaskoczony jestem. Aquashoot wygrał. No teraz trochę kręcenia z ręki. Tutaj macie porównanie wielkości tych dwóch filterków. No jeżeli chodzi o naszego Aquashoota, to no sytuacja wygląda następująco, że to jest jego głowica. Tutaj mamy taką małą gąbkę. No i pojemnik, regulacja na dół pobiera więcej wody, do góry mniej, więc tego typu dławienie. A jeżeli chodzi o naszego fana, no tu mamy samą głowicę. Jeżeli chodzi o, mamy trzpień, wszystko jedną ręką to też tak. Gąbka tu akurat nie jest oryginalna, z większymi dziurkami niż tu, ale gąbka jest praktycznie na całą długość, więc poza mediami Możecie sobie zobaczyć, jaka jest różnica w wielkości właśnie głowicy. A tutaj mamy sterowanie od góry, w prawo, w lewo. Oba testy były robione na największej mocy, na największym przepływie obu filtrów, więc tutaj super. Jeżeli chodzi o wąż, to ma dwa metry razem z końcówką, z tą jedną rurką do deszczownicy, więc tutaj dwumetrowy wężyk i właśnie tego typu wyniki. No, jestem bardzo mile zaskoczony, że wygrał ten maluszek. Myślałem, że nie da rady, ale jak widzicie, dał, świetnie sobie poradził. A dzięki za oglądanie i do następnego razu. Hej.